Dzień dobry, witam w kolejnym nagraniu. Przychodzę dzisiaj z tematem, co jest dla Ciebie ważne po um, różnych rodzajach przemocy, ale głównie też tej narcystycznej, bo jednak tam dzieje się um, coś innego niż um, w tak typowej na przykład relacji romantycznej. Dlatego chcę dzisiaj właśnie skupić się na tym, co jest ważne i też jak ja pracuję z klientami, na co zwracam szczególną uwagę po przemocy narcystycznej. I może zacznijmy od tego, dlaczego tak trudno jest się wyplątać, dosłownie uwolnić z tej relacji z osobą narcystyczną. Pamiętajcie, obojętnie jaka płeć, tak? Kobiety czy, czy mężczyźni. Dlaczego? Ponieważ raz osoba z N P D jest oprawcą, jest dla Ciebie mm, osobą, która y, dewaluuje Ciebie, mm, a z drugiej strony jest wybawcą, jest najlepszą przyjaciółką, mm, tak kimś, kto wydaje się y, wspierający, dobry, raz Cię kocha, mm, raz Cię nienawidzi, raz jest y, matką, substytutem matki, która y, daje Tobie opiekę, bezpieczeństwo, wsparcie, kocha Cię bezwarunkowo, przeżywasz drugie dzieciństwo, stajesz się ponownie y, dwulatkiem, y, czujesz akceptację. I te nieregularne wzmocnienia y, są y, najtrudniejszą rzeczą do przejścia. Na moim kanale jest też dawno nagrany film, czy to jest miłość, czy to jest uzależnienie. Tam jest więcej o nieregularnych wzmocnieniach. Dostajesz sygnały od ekstremalnych krańców od tej osoby. I ta intensywność jest uzależniająca również. Ważne, żebyś odpowiedział sobie na pytanie, jaką rolę pełniła dla mnie ta osoba, co ona mi uzupełniała, na jakie deficyty to wskazuje we mnie, niż tylko zatrzymać się na y, frazie mój narcyz zrobił mi to i to. Twój? Okej, gdzie jest twoja część? Gdzie jest ta część, za którą ty odpowiadasz? Stań w tym punkcie. Rozejrzyj się. Zobacz. Bo partner, partnerka narcystyczna może Ci pokazać namiastkę idealnego dzieciństwa dla Ciebie, jak może być cudownie, zwłaszcza w fazie, kiedy ta osoba Ciebie lubiła, kochała, pokazywała właśnie tę stronę.
To jednak ważne jest zadanie sobie pytania, czy to jest ostatecznie prawdą, to wszystko, ta faza, czy niekoniecznie? I to pomoże Tobie w separacji najpierw fizycznej, a potem, potem mentalnej, emocjonalnej, tak zwanej klinicznej separacji, która no jest trudna. Byłam i sądziłam, że nie wyjdę stamtąd po prostu, bo było to dla mnie tak trudne. Na szczęście nie miałam racji. I, i wyszłam stamtąd. Trwało to jakiś czas, zwłaszcza praca z pozbyciem się tego głosu. To zajęło mi zdecydowanie kilka lat. Tak. Natomiast jest to warte. Dlaczego? Przechodzę do szczegółów. Twoją odpowiedzialnością jest zajęcie się pracą mind-body work, czyli umysł, ciało, dusza. W skrócie cud do pracy. To na tych trzech poziomach, tak na nich ma odbywać się Twoja praca, Twoja odpowiedzialność. Dlaczego? W relacji z osobą narcystyczną Twój autentyczny głos został zgaszony. Jest bezcielesny. Dlaczego? No właśnie dlatego, że zostałeś wyparty, Twoje autentyczne ja zostało wyparte w tej relacji. On jest nieczuty, jest yy, bezcielesny, Twój autentyczny głos. Byłeś zmuszony do oddzielenia się od niego w wyniku fantazji dzielonej, tak zwanej shared fantasy, o której mówi sam Vaknin i on ją opisał tak naprawdę. On jest twórcą tego pojęcia. Teraz Twój autentyczny głos musi dojść z powrotem na powierzchnię, musi być słyszalny, bo on na ten moment może brzmieć obco. I możesz zadać pytanie, czy jest możliwe w ogóle zniszczenie całkowicie naszego autentycznego głosu? Nie, to jest nasza esencja. Ona może być przysypana, ona może być zagłuszana, natomiast jest, zawsze będzie. Zawsze. Nie da się go y, zniszczyć. Musisz przejść przez proces zwany ucieleśnieniem. Obojętnie jakich technik, jakiej terapii y, użyjesz, żeby przypomnieć sobie swój autentyczny głos, przypomnieć sobie, kim ja jestem, kim ja jestem. To połączenie się ze sobą, ze swoim ciałem, z głosem jest w pierwszej fazie najważniejsze.
Indywiduacja, bo o tym mówimy, wymaga pracy z umysłem, z ciałem i z duszą, tak jak powiedziałam. Techniki, które angażują ciało. Ja na przykład w swojej pracy używam Somatic Experience, czy też lowenowskich na przykład ćwiczeń, czy tak innych podejść. To może być E M D R albo inna metoda, którą ty wybierzesz, ale musi być zaangażowane w to ciało. I pierwszą fazą, która będzie tutaj ważna dla Ciebie w powrocie do siebie, do tego autentycznego głosu, jest to, że za każdym razem, kiedy mówi do Ciebie, słyszysz ten głos, ucieleśniasz go. Patrzysz, jak reaguje ciało, jaki masz kontakt z ciałem, co czujesz wobec tego ciała, co mówisz do tego ciała i powiesz, nie wiem, co mówię, nie wiem, jaki mam stosunek, na przykład. Okej. Sprawdź na co dzień, jak je ubierasz, jak je traktujesz, jak je myjesz, jak je karmisz, czym je karmisz, co je ubierasz, gdzie śpisz, jak śpisz. Wszystko to ma znaczenie. Wszystko. Twój rdzeń tożsamości musi formować się od środka. Od środka. Musisz to czuć. Um, musisz tego dotknąć. I w momencie, kiedy zaczniesz się zaprzyjaźniać ze swoim ciałem, tak jak z nowo poznaną osobą, tak? Gdzie potrzebujesz czasu, spotkań, rozmów, spojrzeń w oczy, tak? Z przyjaźnią, z przyjaciółką, przyjacielem, tak? Potencjalnym partnerem. Musisz zacząć ufać swojemu ciału, że, ciału, że sygnały, które ono wysyła, impulsy, ym, sensacje, wrażenia, że im ufasz, że potrafisz je rozpoznawać, że nie mówisz, nie wydaje mi się. Nic ci się nie wydaje, skreśl w ogóle to słowo ze słownika i posłuchaj. Nasze ciała mówią do nas non-stop. Mówią do nas. Twoim zadaniem jest słuchać, być uważnym, zacząć zwracać uwagę, żeby ten twój autentyczny głos, zwłaszcza w ciszy, on dochodzi do głosu, mógł być słyszany. On będzie zagłuszany przez falę głosu osoby narcystycznej, która uwewnętrzniła swój głos w środku i przejęła twoje wnętrze i jeszcze siedzi chwilowo na fotelu dyrektora. I jeszcze. Chwilowo.
Poprzez zaprzyjaźnianie się ze swoim ciałem i robienie właśnie tych rzeczy, nauczysz się technik emocjonalnych, które równocześnie łagodzą stres w tobie, lęk, smutek, wstyd, yy, złość, mimo że wstyd jest na początku najbardziej regulowany z, yy, z drugą osobą, dlatego ja powtarzam yy, i, i zwłaszcza z moich doświadczeń, na początek znaleźć yy, osobę, z którą można to zrobić. Obojętnie, słuchajcie, no, terapeuta czy kogo wybierzecie, bo dążymy do tego, żeby zobaczyć, że bezpiecznym i naprawdę bardzo dobrym doświadczeniem jest czucie swojego ciała, słuchanie go. I kiedy jesteś już w tym punkcie, że faktycznie widzisz, że to tobie nie zagraża, jest to bezpieczne, to kończąc tę fazę, przechodzisz do kolejnej. A propos właśnie pracy po narcystycznej przemocy, relacji i idziesz do kolejnej fazy, która jest fazą kochania siebie, lubienia na kolejnych poziomach. Co mam tutaj na myśli? Uczysz się w tej fazie drugiej odzyskiwania relacji ze sobą, lubienia, kochania siebie, stawania się dla siebie własną matką. Uczysz się, jak siebie wychowywać, co dla siebie robić, jak siebie pielęgnować, jak o siebie się zatroszczyć, jak przejmować odpowiedzialność, jakie wartości pielęgnować i które są dla ciebie najważniejsze. Bo opcje, które zaproponowała tobie wcześniej osoba narcystyczna, bycie y, matką, która kocha cię bezwarunkowo, akceptuje, oczywiście są fałszywe. I dlatego ty musisz pokazać sobie, co to znaczy zdrowe opiekowanie się sobą, bo przecież osoba narcystyczna nie była zainteresowana matkowaniem tobie. Ona pokazała to tobie, ale tylko dlatego, żebyś to ty stał się matką po tym, kiedy została odebrana tobie y, moc i po to, żeby móc odseparować się od ciebie w brutalny sposób. Te rozłąki z reguły są, słuchajcie, brutalne i ja to nawet tak dostrzegam na sesji, to jest raz, a dwa, kiedy robię na przykład biorezonans, czyli sczytuję z powierzchni mózgu konflikty i wykazuję, tak, biorezonans, reakcję narządu skóry właściwej czy naskórka w brutalnej rozłące. Pokazuję to z tej czy innej strony, tak? Obojętnie.
I kiedy już tu się osadzisz i zobaczysz, dobrze, to jest dla mnie ważne i to też potrafię, idziesz do kolejnej fazy. Kolejną fazą pracy ze sobą po narcystycznej przemocy jest um, nie może matkowanie, ale, um, ale dalsze opiekowanie y, się sobą. To jest self-saving, um, czyli bycie dla siebie ratownikiem, dla siebie, tak? Czy uzdrowicielem, pocieszycielem. Dla siebie, nie dla innych, bo my z reguły po przemocy emocjonalnej, psychicznej, finansowej i tak dalej, często mamy tendencję do ratowania, pocieszania, zbawiania innych, ale to z reguły idzie z pustego. To z reguły idzie z traumy, pokazując, że to tak naprawdę ty chcesz tego i ty tego potrzebujesz, tak? A, a teraz czas jest na to, żebyś ty dał sobie, no bo z pustego, jak wiesz, no nie nalejesz, po prostu nie, nie będziesz w stanie tak być zdrowo w innej relacji, bo, bo z tymi deficytami będzie bardzo trudno. Osoba narcystyczna udawała, że jest twoim ratownikiem, zbawicielem, właśnie pocieszycielem, więc masz to umiejscowione właśnie na zewnątrz. W większości po przemocy <laughs> narcystycznej my, słuchajcie, mamy całą prawie moc na zewnątrz. Bezpieczeństwa i tych wszystkich rzeczy na zewnątrz. I twoim zadaniem w tej fazie self-savingu jest cofnięcie tego do środka. Tak? Z powrotem do siebie. To ty masz siebie ocalać, to ty masz o siebie troszczyć, to ty masz odkrywać siebie w tym wszystkim. To ty masz uzdrawiać siebie. Najpierw naucz się w tej fazie polegać na sobie. Unikaj infantylizo- infantyliz- infantylizowania <laughs> siebie. Naucz się tego. Naucz się realizować rzeczy, które stawiasz sobie za cel. Od drobniutkich, po drobne, po małe, po średnie, po duże, po wielkie. Naucz się tego. Naucz się również ustalać realistyczne cele. Niewielkościowe, nie nierealne i naucz się je materializować. Naucz się. Yy, zacznij czuć się z nimi dobrze, zacznij je normalizować. I kiedy kolejne poziomy będą normalizowane, to idziesz do kolejnych i do kolejnych i do kolejnych.
Musisz y, zająć się tymi wszystkimi fazami, y, poziomami, jeżeli chcesz odzyskać siebie, swój autentyczny głos, usłyszeć swoją esencję. Musisz utworzyć swoje cele życiowe, dalsze, bliższe. I w ostatniej, kolejnej fazie to jest odzyskiwanie w dalszy sposób swojego życia, czyli ustawianie dalszych celów, bo osoba narcystyczna, pamiętaj, chciała, żebyś zniknął, żebyś zniknęła. To czas się stawić, czas się pokazać w tym życiu, w punktach, w których chcesz. I ode mnie taka informacja w, z powodu tego, że dostaję bardzo dużo maili o współpracę i nie jestem w stanie przyjąć wszystkich osób ze względu na to, że ja jestem jedna, a Was jest troszkę więcej. I tutaj wychodzę z taką propozycją, która pojawiła się w mojej głowie niedawno. Jeżeli oczywiście tak, ktoś byłby taką formą zainteresowany, to od września hmm, chciałabym utworzyć grupę psychoterapeutyczną i w tej grupie pracować nad z pewnymi tak rzeczami, również oczywiście z tymi etapami, natomiast grupowo. I wszelkie szczegóły podlinkuję na dole. To jest zakładka Grupa psychoterapeutyczna. I tak naprawdę wszelkie rzeczy, które ja oferuję, które są w zgodzie ze mną, są na mojej stronie w zakładce Dla kogo, tam są sesje indywidualne i w zakładce kursy i sklep. Tam są rzeczy dostępne na ten moment, które są w zgodzie ze mną i które chcę zaproponować, jeżeli ktoś właśnie czegoś takiego szuka, to może to jest dla Ciebie, jeżeli nie, no to wiadomo. Także bardzo Tobie dziękuję i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Miłego dnia.